Sieman, siem, siemanko widzowie, witam was w, w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę moje nowości. Oczywiście widzowie, to miasto, sam nie budowałem tego miasta, bo on to, to jest mapa o nazwie Life in Tokio, gdzie dobudowałem tam różne nowe inne detale, żeby to wyglądało fajnie, a pokażę wam, wam kilka z nich, które tutaj budowałem.
すみません。
Na początku wam pokażę bar mleczny, który zbudowałem tutaj. Bar nazywa się Mlekuś oczywiście, bo tak go nazwałem. Tutaj jest ym, menu takich czarnych napisów. Tutaj, a tam jest kuchnia, tutaj są kucharze, tutaj sobie tam gotują. Tu też oczywiście furtki też, że mogli tam sobie na kuchnię wchodzić. A jeżeli znajdziecie, to się zostawili łapeczkę w górę oraz subika, bo bo to się liczy. Okej. Tu mamy W C. Taki standardowy, tutaj jest umywalka. Yy, lustro jest ze standardu takiego. Takiego zrobiłem. A tu jest toaleta, tu jest, tu jest spłuczka na tym. A tutaj mamy trochę stolików. Tutaj nie ma zbyt, tutaj trochę, trochę tutaj ich jest yy, w ogóle. A tutaj stoliki, można było sobie usiąść. To idziemy do kolejnej budowli. Tu jest dom, ale on nie jest ukończony, ale pokażę wam, co ukończyłem przy okazji w tym domu.
ニッコニッコニー。
Tu tam są jakieś odgłosy, nie wiem jakie.
ね。じゃあね。
Tutaj jest właśnie telewizor z przyciskiem do włączenia, tutaj taki jest. A znowu logo Netflixa. Yy, tak. Tutaj jest salon z, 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 tutaj są kanapa, tu jest i fotel i stolik.
ね。
Tutaj jest krosno. Dwa, sto, dwa piecyki z tym czymś, nie wiem jak to nazywa, jeśli weźcie tutaj w komentarzu. Crafting, a tu stół dla sześciu osób. Jeszcze pokażę ogród oczywiście.
ね。
Tutaj jest toaleta. Wszystko zrobione na podobny wzór. Oczywiście tam przy tym barze jest tam ścianę dałem, bo to jest okno. Bo, bo wiem, że można było oglądać, ale nie chciałem tego robić, bo po prostu dziwne uczucie, jak to się podgląda. A tutaj jest jeden to jest taki pokój friend. I to jest łóżko i stolik z, stolik z krzesełkiem. Ale was zabiorę do ogrodu, bo tu na górze nic nie ma. Znaczy, bo tu będzie, z tego tu będzie no być chyba jeszcze jedna scena. Tu będzie schowek, tutaj, tutaj będzie chyba co? Tutaj nie wiem co będzie, tu będzie łazieneczka.
I tutaj sypialnia, tego nie wiem. Bo tu tutaj. Tak. Tutaj jest basen na, na, na dwie klatki. U. Tutaj jest zjeżdżalnia. Przejedziemy się nią. I zjeżdżamy. Uuu. No trochę słabo było, tak powiem. A teraz was zaprowadzę do kolejnej rzeczy. Ale zanim będziemy do przedszkola, pokażę wam mecz. Bo jeszcze mam przedszkole, jakby tutaj, tutaj wam mówiąc. Ale tak. Na początku tutaj mamy stację. To jest lotnisko Haneda, bo tak się nazywa lotnisko w Japonii, bo to jest bo japońska. Dlatego tak specjalnie nazwałem to lotnisko.
じゃあね、じゃあね。
Tutaj jest yy, przejście dla, takie dla pieszych, tutaj takie kolejowe. Tutaj, tutaj jest nazwa stacji. I tu wjeżdżają pociągi.
ね。
Jakby tutaj to są takiego dodatku, tylko nie pamiętam jak się nazywa, ale on, on jest chyba od twórcy Lifeboat z tego sobie, dlatego jeśli to sobie poczycie w wyszukiwarki to chyba Lifeboat, coś tam trains, to może coś tam wyskoczy.
ね。
Okej. Tutaj mamy yy, przejście takie, takie, tu są z szlabanami.
ニッコニッコニー。こん にちは。
Tu jest stacja o nazwie Park imienia Kościuszki, tak dałem. Tutaj są sygnalizatory, trochę podobne jak w Wielkiej Brytanii, że tak mówiąc.
ね。
A tutaj ten pociągów takich. Oczywiście to była też lokomotywa, ale nie chciałem, żeby pociągi w takim yy, bogatym mieście wyglądały tak bidnie. Dlatego tak zrobiłem po prostu. Słyszę wagon dla pasażerów.
ニッコニッコニー。
Mm, tutaj jest tak. Tutaj są y, tak samo. Tutaj przejazd dla y, aut. Tutaj mamy sygnalizatory tutaj ze szlabanami. Tutaj takie dla pieszych. Mm, a, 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 ale to jeszcze nie koniec. Tu jeszcze jest przystanek Targówek Mieszkalny. Tu jest nawet nowa stacji. I siedzenia tutaj dla, dla innych. Teraz idziemy tutaj na górę. W ogóle widzowie musiałem tutaj poszerzyć widzowie, ona jest taka na górze. W ogóle widzowie to sorry, że tutaj tak jest, ale musiałem poszerzyć tutaj miejsce, bo te wagony kolejowe są bardzo duże i bałem się, że mogą one dziwnie wchodzić w to. Jeszcze jakby te, jakbym tego nie, nie zrobił. Tutaj mamy nazwę stacja Czekajcie, mam nowy blok, czekajcie, to nazywa się właśnie, on nazywa Park Mieszkalny to się nazywa.
あっちへ行って。
Park Mieszkalny. Park Mieszkalny to jest. Yy, w ogóle yy, tutaj jest tutaj takie tutaj, bo, yy, bo po prostu tam go nie dałem, ale, ale jak chodzi o nagrywanie, to to można pokładam.
あっ ちへ行って。
Dlatego specjalnie tylko tutaj yy, musiałem tak zrobić, no ale trudno. Tu właśnie jest tak trochę wyżej. O, oczywiście tu będę musiał pokładać jeszcze yy, o, o te bloki żelaza, ale to zrobię już poza nagrywaniem oczywiście, żeby tutaj nie, nie marnować sobie tym czasu. A tutaj będzie kontynuacja o nazwie Twierdza Japońska. Czyli o, o tą twierdzę chodzi. Taką. Ale czekajcie, bo już mam inne budowle mam do pokazania. A tu powinna być Stadion Narodowy. Ona ta, ta gdzieś tam powinna być. Pokażę jeszcze inne budowle, bo to, bo to jeszcze będzie nie koniec. A tu jeszcze jest taka cukiernia tutaj. W ogóle, jeśli pamiętacie, to w czerwcu tamtego roku wam wrzuciłem odcinek z tej piekarni, jak budowałem ją, tutaj cukierni, ale ja wam pokażę jeszcze na tym odcinku, żeby nie było tutaj czegoś, czegoś wam nie pokazałem.
あっち へ行 って。あっちへ行って。
Tak, tutaj są, tutaj są dwa fotele, są dwa krzesła przy każdym stoliku, tutaj można było sobie jeść. A tutaj są kasy te, tutaj te.
あっち へ行って。
I tutaj są e, ciasto i piec, piec do pieczenia i crafting.
あっちへ 行って。
Taka podstawowa cukiernia.
あっちへ行って。
Oczywiście to tylko dwa okna specjalnie zrobiłem, tylko bo tutaj nie chciało mi się podnagrywać, bo nie chciałem, aby widoki, żeby nie było widać oczywiście, no, a tylko tą okolicę, po prostu tak mi się nie chciało nie robić. A jeszcze nawet jeszcze jedną budowlę mam jeszcze w sumie do pokazania. Ona będzie największa z tego co wiem, którą zbudowałem. Wow! Czekajcie, to już się przeteleportuję tam. Jesteśmy już yy, yy, tutaj yy, przy, przy, przy przedszkolu z ostatnią atrakcją. Oczywiście widzowie, jak to, to na twoim drugim koncie, bo nie udało mi się czytów przenieść na, na, na to tamte konto na, na tym nowym tablecie. Więc są dwa konta po prostu. No ale trudno, tak po prostu czasami bywa, ale to się nie udaje. Yy, Okej. Teraz idziemy... Yy, moje konto nazywa się OlekParanormal, ale te drugie nazywa się OlekParanormal jeden, chociaż chyba tam jestem po prostu zalokowany, tutaj nie jestem. Po prostu. To jest ludzie w przedszkole imienia Olega, Oleg, przedszkole numer jeden imienia OlekParanormal, czyli mnie oczywiście.
Tak. Tutaj mamy... To jest oczywiście ktoś będzie no buty wrócić. On jest z tego dodatku z tymi meblami. Pewnie jeśli widzicie go, to masz na ten odcinek z maja oczywiście. Ty przedszkola, przedszkola, czyli ja oczywiście. OlekParanormal. Tutaj mamy tak, tutaj są komputery specjalnie. I dwa krzesełka specjalnie tutaj, tutaj. Serce takiego głosu to po prostu. Coś takiego po prostu. Bo to, a to jest, to jest inna sala, czekajcie, czekajcie. To jest grupa pomarańczowa. Tak, tutaj jest schowki na zabawki. Tutaj są imię, na przykład tu, tu są Oliwia, Ala i ja, Jacuś oraz Olaf. To jest globus, oczywiście. O, było Creeper tam było, no to było logo Creepera. To jest, to jest półka dla rzeczy nauczycielów. I tak samo to jest kosz. I tu jest stół. Bo to jest dwie panie, a tylko to jest tu dla sześciu osób specjalnie, bo to są sześć osób. Ta grupa czerwona. Każda sala wygląda tak samo, tylko tak samo. Tylko tu imiona są, są in, inne. Tutaj mamy Olga, Staś, Kuba, Alicja. Tak samo, tutaj samo jest, jest śmietnik. Yy, tak jest. Yy, te, te, te fotele są tutaj. Tutaj sześć, sześć osób stół specjalnie. Teraz idziemy do szatni. Szatnia też jest taka, taka, taka nieduża, bo to jest taka typowa. Za, na, na będziemy na, na końcu, bo jeszcze wam pokażę drugie piętro, bo przedszkole mam dwa piętra. Bo moje ja tej godziny przedszkola też miałem dwa piętra, albo drugie, nie wiem. To jest kosz specjalnie dla inne rzeczy, a to jest dla, dla, dla dzieci tylko. Tu jest tak samo, są dwa zlewy i dwie toalety. To jest toaleta dla, dla dorosłych, czyli dla pracowników przedszkola. Oj, kliknąłem lejek. Tutaj jest okno, w każdym właśnie okno, żeby nie było tak dziwnie, chociaż nie wiem, czy wiem, czy nie, to jest prawda. Tutaj jest co, bo tu toaleta i umywalka. No tu, to, czekajcie, bo mi się lagowało. Tak, tutaj jest też okno, tak zrobiłem, bo toaleta bez okna taka, taka dziwna jest, tak powiedzmy. Teraz idziemy tutaj, to jest grupa zielona. To jest największa sala, sala, bo tutaj mają, jest tu dodatkowo łóżka dla czterech osób. Tutaj też są imiona, to na przykład Olek, Maciek, Zuzia, Maja. Tutaj tak samo jest globus, w ogóle jest globus w ogóle. To jest taka szafka tych globusów. Tak samo kosz i tutaj stół.
Yy, to jeszcze mamy tak. Stołóweczka. Tak, tutaj są stoły dla uczniów, specjalnie budowane. Tak samo tutaj jest kosz na śmieci. To jest tylko dla personelu, to jest kuchnia oczywiście. Ona jest mała, bo tutaj to tylko to samo jak tak, taka na taki wzór typowy. A teraz idziemy, idziemy jeszcze na, na dwór, teraz idziemy, bo tam jeszcze dwa plac zabaw, bo to, to przedszkole bez placu zabaw, przecież, przecież. W ogóle jest wieczór w, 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 w Minecrafcie. Tak samo u mnie, bo u mnie jest prawie dwu, bo, bo jest dziewiętnasta teraz właśnie. Yy, właśnie u, u mnie napadało trochę śniegu, jeśli u was też napadało, to dajcie znać w komentarzu, to was pozdrawiam. A tu jest plac zabaw, tu są oczywiście też barierki, żeby te dzieciaki nie pouciekały. Bo chociaż nie, chociaż, a w ogóle by nigdy nie, już nigdy nie miałem takiej sytuacji, że z mojego przedszkola uciekł, jeśli, jeśli, jeśli w ogóle, w ogóle to nie, nie, nie uciekł, chociaż nie znam tego przypadku, żeby, żeby, żeby ktoś z mojego, mojego, z mojej grupy przedszkolu nie uciekł. Chyba jeśli, jeśli macie taką sytuację, że, że jakiś mam kolega z, z, z klasy z, lub może z przedszkola wam uciekł, to może dać, to wam sobie pozdrawiam. O właśnie, tutaj jest coś takiego do podciągania się. Nie wiem. To jest tylko trzy rzeczy oczywiście, bo nie chciałem zbytnio tutaj, bo nie miałem zbytnio dużego pomysłu. To jest taka ławeczka. Tutaj budowałem. Tu jest y, piaskownica, to taka, taka duża. A tutaj będzie takie, takie, taki domek z zjeżdżalnią. Tutaj są drabinki, żeby można było wejść. I tu jest zjeżdżalnia. Tam wii! To była doba zjazd. Yy, a w tym odcinku to już chyba tyle, więc to wystarczy sobie stąd pójść. I, i oczywiście jak będzie ten dom kończony, oczywiście jak będą nowe budowle, to wam dać znać. I jutro będzie odcinek, jak testujemy tego zadymiarza Brawl Stars, więc jutro zostańcie na kanale, a, a ja już kończę, trzymajcie się, pa!